Dzień dobry, nazywam się Grzegorz Budyta. Chciałbym Państwu zaprezentować dwie maszyny do czyszczenia truskawki ze starych liści. Jedna z nich to jest ogławiarka, a druga to jest zamiatarka. Będą mieli Państwo do porównania dwie maszyny, jak one wyglądają, jak one pracują i jaki jest efekt po nich. Czyścimy truskawkę, by ograniczyć ryzyko szarej pleśni i przerzedzić krzak. Wtedy truskawka jest, może tej truskawki jest trochę mniej, ale za to łatwiej ją dopryskać i łatwiej ją uzyskać odpowiedniej wielkość. Z prędkością, jaką się poruszamy, to jest około 1,5 do 4 km na godzinę. To wszystko zależy od klienta, jaki chce efekt uzyskać i jak ma wszystko wyglądać. Różnica pomiędzy maszynami jest taka, że ogławiarka jedzie nad truskawką, ogławiarka dużo bardziej rozdrabnia liście stare i rozbija krzak. Pędy są coraz bardziej poharatane. A zamiatarka bardziej pracuje w ziemi, wyciąga i ziemię, i stare liście i ono to wszystko zostaje w krzakach, a nie jest tak rozrzucone po polu. To na hektar to liczymy około 3 godzin trzeba poświęcić, żeby to wyczyścić. Nie wynajmujemy samą maszynę bez ciągnika, bez operatora. Koszt wynajmu takiej maszyny na dobę to jest 200 zł. Jednej i drugiej. Obie maszyny sprawdzają się świetnie na plantacjach truskawki. Wszystko zależy, kto co potrzebuje.